There are eight billion
Obecnie jest osiem miliardów ludzi na Ziemi.
now. Eight billion.
osiem miliardów osób.
Most of them.
Większość z nich nigdy nie zadała sobie tego pytania, jak się tu znalazłem?
How did I end up here? And where am I going?
Dokąd pójdę, kiedy to się skończy?
It amazes
Zadziwia mnie, jak wszyscy na tej planecie są zorganizowani i prawie nic nie jest pozostawione przypadkowi.
anything. Everybody is
Każdy jest zajęty, ale nie zadaje istotnych pytań.
but questions. Life doesn't
Życie nie zaczyna się wraz z narodzinami, ani nie kończy ze śmiercią.
does it. But when did
Kiedy się zaczyna?
and what happened?
Co dzieje się potem?
And what can
Co mogę zrobić, żeby zamanifestować swoje życie poza tym wcieleniem?
this? We're constantly
Jesteśmy nieustannie zajęci manifestowaniem naszego codziennego życia tutaj na Ziemi.
it's a great consciously
I to świetna umiejętność świadomie manifestować, co chcesz mieć w swoim życiu.
like to have in your life. But do you really what the
Ale czy tak naprawdę wiesz, jakie są konsekwencje twoich myśli i działań?
eight billion
osiem miliardów ludzi po prostu przyjmuje przekonania rozpowszechnione przez duchownych i religijnych przywódców.
you have
Masz zdolność i umiejętność do samodzielnego odkrycia, że jesteś czymś więcej niż fizycznym ciałem.
that you you do not have
Nie musisz spędzać swojego życia wierząc lub zastanawiając się.
for me
Dla mnie było to bezcenne objawienie, że nie muszę polegać na informacji głoszonej przez przywódców religijnych, media czy inne potężne organizacje, ale mogę wyjść i sam jej poszukać.
media organization. I can go out myself.
Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Younity Poland.